Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku kolejna odsłona Zenith of Power, czyli szalony czas dla mnie, jeśli chodzi o Zenit. No i za chwilę okaże się, czy udało mi się zdobyć skórkę, czy też jestem największym przegrywem w Rise of Kingdoms. Witam jeszcze raz, z tej strony Snow, no i jak widzicie, jestem blisko, jestem blisko tego, żeby, e, żeby był reset, chociaż tutaj w sumie nie widzicie dokładnie zegara, ale ja wam pokażę. Jakby co, to zapamiętajcie tę chwilę, mam nadzieję, że jeszcze cały czas ona trwa. Tak, zobaczcie, jestem na dziesiątym miejscu, ostatnim premiowanym, e, upragnioną skórką, e, więc jestem tutaj naprawdę gdzieś tam o włos, bardzo, e, bardzo blisko tego, żeby stracić. Wiem, że tutaj ten gracz, który jest przede mną, też jest przygotowany do tego, żeby jeszcze coś tam popchnąć. Widzę, że, e, widzę, że niektórzy inni też przepychają. Myślę, że tego Hara może by uda się przepchnąć, bo tam nie widziałem, żeby był przy runie. Ej, także no zobaczymy, zobaczymy. Ten, co jest pode mną, to wydaje mi się, że to jest jakiś taki farmer. W ogóle zobaczcie, ile ludzi bez sojuszu. To jest w ogóle piękność e, tego, tego zenitu na takich mniejszych kontynentach, że zobaczcie, tutaj jestem pewny, że wiele tych osób to są naprawdę tacy stricte farmerzy, e, którzy sobie, a dobra, sobie tam pocisnę punkty i haha, może mi coś padnie, a może nie. Więc tutaj tego Kid, czy jak tam K jeden D, yy, się jakoś tak nie boję. Bardziej się boję tego Name zero zero, że on się obudzi i że on będzie puszował, bo tutaj jest normalny sojusz. No i też tego Mansom One, yy, że on, że on pójdzie do góry, chociaż może by już zaczął wcześniej, nie? No już jednak pięćdziesiąt cztery minuty, to myślę, że każdy gdzieś tam powoli zaczyna czuć tą presję. Ja jeszcze też mam przyspieszenia, to nie jest tak, że to jest już koniec, wszystko co mogę zrobić. E, także zaraz Wam pokażę wszystkie głupoty, które zrobiłem, bo to jest oczywiście Mistrzostwo Świata. Już nie mówię oczywiście o tym, że wykorzystałem prawie wszystkie moje przyspieszenia. Jakieś te przyspieszenia jeszcze mam. Te to są takie, wiecie, już czarnogodzinne, żeby gdzieś tam spuszować przez te ostatnie, nie wiem, dziesięć czy piętnaście minut, bo podejrzewam, że to będzie jeszcze jak najbardziej potrzebne. Całe szczęście, wszystko się pięknie układa, bo tutaj Automatik włączył tego buffa, także super. Dwa, mamy runę piętnastoprocentową, to też jest fantastyczna sprawa, tak? Muszę się tutaj w ogóle cały czas tam być już przy tej runie, żeby czasem przypadkiem, wiecie, nie zra-, nie, nie, nie zrobić takiego błędu, takiego fikołka, że wiecie, że, że będę trenował bez runy w pewnym momencie, to by było chyba najgorsze, co mogłoby się zdarzyć.
E, więc, e, co robiłem? E, jak widzicie, zmieniłem cywilizację. Moje miasto ma teraz ten taki zielonkawy kolor, więc tak, zmieniłem cywilizację. Oczywiście ze względu na to, żeby mieć cywilizację, która będzie mi dała, dawała plusy do trenowania. A tutaj szybkość szkolenia, widzicie, pięć procent, jeśli chodzi o Wielką Brytanię. I te wszystkie małe rzeczy, które się udały, y, które zrobiłem, mogą mieć znaczenie teraz, bo ostatnio jak robiłem Zenit i byłem jedenasty, to naprawdę dosyć szybko wiedziałem, że to jest absolutnie poza moim zasięgiem i że mi się tego po prostu nie uda zrobić. E, Natomiast teraz, no nigdy nie byłem tak blisko, tak? Nigdy nie byłem tak, że właśnie jeszcze godzinę przed jestem gdzieś tam na tym miejscu, e, premiowanym tym, e, tą najlepszą lokatą, więc to jest dla mnie naprawdę bardzo duża różnica, e, w porównaniu do tego, co, e, co było wcześniej. Także zobaczymy, co tu, co tu za chwilę się wydarzy, czy to będzie wielki flop, czy będzie, czy będzie szczęście. Co tu jeszcze robiłem? No oczywiście pozyskiwałem przyspieszenie wszędzie tam, gdzie mogłem, czyli na przykład jak tutaj miałem w sklepie do kupienia przyspieszenia, to kupowałem tutaj w sklepie przyspieszenia, tak? E, Nie złote głowy, bo miałem trochę tutaj zaoszczędzone. Wszędzie praktycznie przy każdym wydarzeniu, gdzie coś tam miałem jeszcze powiedzmy do jakiegoś tam odbioru, no to po prostu sobie brałem, e, te przyspieszenia, nawet te, które tutaj były. E, Przy okazji prawie wymaksowałem, e, Małgorzatę. Tutaj, no wiecie, nie chcę też znowu inwestować w paczkach. Zresztą szczerze powiedziawszy, w tych paczkach to dajcie spokój. Tutaj, e, m-, musiałbym naprawdę iść w grubą kasę, gdybym rzeczywiście chciał, wiecie, e, sobie coś pomóc w tym Zenicie, więc myślę, że tutaj by mi, mi to za bardzo nie pomogło. Tutaj chyba jest najlepszy teraz ten szczyt potęgi, nie? Że on daje te przyspieszenia, no ale dobra. Wydaje mi się, że to, e, to nie jest coś, w co chciałbym iść w ogóle, e, więc, więc to jest rzecz, której nie robiłem. Ale co robiłem? Widzicie, że mam zapełniony szpital i pokażę Wam, że, e, przy okazji, e, stoczyłem kilka pojedynków z aumo-, automatikiem, e, i tutaj wielkie dzięki dla niego, że mi pomógł. Zobaczcie, ile mam martwych jednostek. A po co zabija-, zabijałem jednostki, tak? Się sobie pomyślicie, trenujesz, a później zabijesz. No wiecie, te jednostki nie są mi tak potrzebne, bo ja wcale nie potrzebuję tyle siły, to jest raz. Dwa, do migracji nie chcę ich mieć, więc tak czy inaczej będę chciał się tych jednostek pozbyć. Czy to będzie w K V K, czy teraz, to jest w sumie wszystko jedno. Oczywiście mógłbym zrobić na nich lepsze numery, ale to już tam nic nie będzie ważne, jeżeli się uda. E, więc chodziło mi o to, żeby dostać właśnie tutaj te przyspieszenia i powiem Wam, że nawet te kupowanie nie jest takie dobre, jak po prostu zabijanie <laughs> swoich jednostek najprościej w świecie, a tu jeszcze, e, tu jeszcze jest inna sprawa i wcześniej, zobaczcie, teraz dostawałem tysiąc pięćset, ale wcześniej było jeszcze dużo lepiej, e, że dostawałem więcej tych przyspieszeń, tylko Wam pokażę, tu jest tysiąc osiemset, tu dostałem, zobaczcie, prawie sześć tysięcy, e, więc no niestety w pewnym momencie spadła mi ta ilość przyspieszeń, które dostawałem, e, a było tak pięknie, tu dostałem przyspieszenia, ale dowiecie, do, e, do leczenia, więc no to nie było takie fajne. E, tak czy inaczej, Tu mi się udało naprawdę zdobyć na tyle przyspieszeń, e, że na ten moment, e, z tymi przyspieszeniami, które mam, mogę gdzieś tam podbić, pokażę wam, e, do kogo konkretnie. Wydaje mi się, że tego właśnie Tchara jestem w stanie przeskoczyć. Będę musiał przez to, żeby to zrobić, to będę musiał nawet klejnotów używać, ale dobra, to też jestem w stanie jeszcze zrobić. <laughs> Y, Więc tutaj na spokojnie z tych speed-upów jestem w stanie wypocić chyba jakieś y, mm, sto pięćdziesiąt tysięcy, tak? sto pięćdziesiąt tysięcy to jest półtorej miliona, żeby wskoczyć. No i wtedy jeszcze jakieś chyba czterysta tysięcy jestem w stanie machnąć z klejnotów. Oczywiście wykupiłem sobie z klejnotów tutaj z V I P Shopa wszystko. Ej, no i nie ma, nawet jakbym chciał coś kupować gdzieś za klejnoty, jakieś, mm, jakieś przyspieszenia, to nie dam rady. Szkoda, że tego nie robiłem wcześniej. No wiadomo, mądry Polak przez, y, po szkodzie, jakbym wiedział, że upadnę, to bym sobie usiadł, pewnie już bym kupował te przyspieszenia od kilku tygodni i miałbym ich na teraz więcej i dużo lepiej by było po prostu skupować w V I P Shopie przez kilka tygodni, ale szczerze nie miałem w ogóle takiego podejścia, że tutaj będę brał w tym udział, no aż do momentu, kiedy zobaczyłem, że rzeczywiście wydawało mi się, że jest szansa, no i wiecie, no jak pięćdziesiąt minut przed końcem jestem jeszcze, cały czas liczę się w tej stawce, to uważam, że naprawdę fajnie, nie? Że, że wziąłem w tym udział. I teraz oczywiście wszystko może się <laughs> skończyć fatalnie dla mnie, ech, ale cóż, cieszę się i tak, że wziąłem w tym udział, bo na pewno bym sobie pluł w brodę, gdybym zobaczył, że były takie wyniki gdzieś tam na końcu i bym cały czas się zastanawiał, kurczę, mogłem to zrobić, a nie zrobiłem tego, nie? Mo- może to jest moja ostatnia szansa, gdzie jestem na takim kontynencie, w- gdzie wiecie, tak mała jednak ilość przyspieszeń i tak mała ilość siły pozwala mi w ogóle marzyć o tym, żeby tą skórkę zdobyć. Ech, więc jak migruję, to już najprawdopodobniej to w ogóle będzie totalnie niemożliwe. Ech, I z drugiej strony, ech, no cóż, no jak się nie uda, to wiadomo, no to będzie flop, ale chyba nie będę sobie, naprawdę to było e, bardzo ciekawe, jeśli chodzi o doświadczenie i tak dalej. No cóż, będę sobie zbierał powoli te rzeczy z powrotem. Ja się nie boję w ogóle być goły w tej grze, wiecie, że nie mam tam przyspieszeń i, e, i surowców, jakoś się tam to wszystko powoli wyklepie, nie? Ja nie mam takiej perspektywy, że wiecie, to nawet jak gdzieś tam, może nie jest to porównywalne do bycia wyzerowanym, no bo jak się jest wyzerowanym, to się nie ma jednostek, jak się nie ma przyspieszeń i tam jak się nie ma surowców, to spoko, nie? To gdzieś tam ta górka, y, nie wydając za dużo, powoli, powoli się gromadzi, a niekiedy, wiecie, po K V K, y, zwykłym nie miałem praktycznie żadnym, żadnych przyspieszeń, więc mogę sobie teraz też zagrać takie jedno K V K, gdzie, y, praktycznie nie będę walczył, najwyżej będę więcej zabijał tych moich jednostek i jakoś to tam, żeby to wszystko, y, wyglądało. No także y, zaraz zobaczymy. Oczywiście nie będę tego odcinka ciągnął przez czterdzieści siedem minut, cały czas nakręcając atmosferę, tylko później, y, albo włączę w momencie, kiedy jeszcze dotrenowuję, albo, e, albo już kiedy będzie efekt, zobaczę, jak to będzie wyglądało. E, nie wiem, najwyżej tam podłożę jakąś muzykę, bo czuję, że nie będę w stanie normalnie, wiecie, gadać i jeszcze do tego trenować, jeśli to trenowanie będzie mi potrzebne, więc Uff, na razie na spokojnie i zobaczymy, co się stanie, tak? Także cały czas gdzieś tam światełkiem w tunelu jest to, że mimo, że jestem dziesiąty, to mam nadzieję, że tą ósemkę gdzieś tam jeszcze będę w stanie przeskoczyć, że nie będzie trenować, bo wiem, że numer dziewięć i numer siedem to są takie dwie pozycje, gdzie oni jeszcze trenują, tylko właśnie jest kwestia tego numer dziewięć, czy on jest jeszcze w stanie dużo wytrenować, więcej ode mnie, czy może nie, wtedy mógłbym przeskoczyć dwie osoby. Zobaczymy. Ech, Prawda też o Zenicie jest taka, że jeszcze jest czterdzieści sześć minut i szczerze, jak ktoś ma dużo tych takich boosterów, e, i nie zależy mu za bardzo ani na runach i tym podobne, i tym podobne, to szczerze może to spokojnie zrobić, e, nawet w ostatnie, ja wiem, piętnaście minut, dwadzieścia minut. Jak ma jeszcze te, co mają po pięćdziesiąt tysięcy, e, to szybko to idzie. Tak, to jest tylko ciach, ciach, ciach. Włączacie sobie, nie wiem, trzydzieści takich boosterów na raz, e, czy czterdzieści, czy pięćdziesiąt i później tylko klikacie przyspieszenie, nie? pięćdziesiąt razy przyspieszyć trenowanie to nie jest dużo czasu, więc no cały czas niestety, ale jest jeszcze taka możliwość, że ktoś tu po prostu, e, z tylnego siedzenia wskoczy, nie? I nagle zacznie bum, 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 bum wskakiwać do góry. W sumie plus jest taki, że teraz to dosyć dobrze widać, nie? Że jeżeli ktoś by tam nawet z tych niższych miejsc zacznie trenować, to ja to będę widział. I też jest plus taki, że nie ma tych osób dużo, tak? Bo podejrzewam, że gdyby taka osoba była, która planuje coś takiego zrobić, to wiecie, nawet jeżeli ktoś chce być z tyłu, to gdzieś tam, nie wiem, powiedzmy z okolicy trzech milionów gdzieś tam atakuje, e, że jednak trochę, jednak chociaż trochę przed, przytrenuje, e, żeby nie robić konkurencji, to wtedy wiecie, to tych graczy też nie ma dużo, bo trzy miliony to widzicie w okolicach dwudziestego miejsca, więc jest dziesięciu takich graczy, którzy jeszcze teoretycznie spokojnie mogą zaatakować. No więc zobaczymy, e, zobaczymy. Na razie czterdzieści pięć minut i jeszcze cały czas jestem <laughs> jakby na statku. Miejmy nadzieję, że tak będzie do końca, e, i miejmy nadzieję, że będę Wam miał co pokazać, e, po, po tym wydarzeniu. No cóż, zobaczymy. No i mamy niespełna dwadzieścia minut, dwadzieścia minut do końca i jak widzicie, niestety tutaj spadłem, bo widzimy, że tutaj ten gościu jednak ma przyspieszenia i zaczyna tutaj, e, przesuwać się do przodu. No, zobaczymy, jak mocno się przesunie. E, widzę, że tutaj chyba trenuje powoli, więc będzie pewnie przez te dwadzieścia minut po prostu cisnął. E, ale, ale chyba nie ma już tych boostów takich, żeby właśnie dużo zyskać. Ja je mam, więc tyle jestem do przodu, tyle się czuję pewniej, tylko jest pytanie właśnie, na ile on będzie w stanie jeszcze, e, przycisnąć, przycisnąć do góry. E, ja tak jak mówiłem, będę próbował swoje wykorzystać gdzieś tam dziesięć minut przed końcem, no i zobaczymy, zobaczymy, gdzie mnie to Z-, gdzie zostanę? E, tutaj też warto pamiętać o tym, że, e, dlaczego warto mieć trochę jednak, e, taką górkę, ponieważ może być taka osoba, która będzie miała, wiecie, e, do odebrania tylko po pięćdziesiąt tysięcy, e, każdej jednostki i wystarczy później, że tylko cztery razy sobie kliknie, pyk, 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 no i koniec zabawy, tak? Mają wtedy dwa miliony siły do przodu i mogą was bardzo szybko wyprzedzić, bardzo łatwo. E, także to tutaj właśnie tak to, tak to wygląda. Nie jest to jeszcze koniec. Jestem ciekawy, co się stanie, kiedy wyprzedzi tutaj ten numer dziewięć. Czy numer dziewięć też zacznie pchać do przodu i będzie jakiś taki tutaj mały pościg, e, czy nie? No zobaczymy, zobaczymy. Czy on, on tutaj widzimy, że tak delikatnie tylko mnie wyprzedził i na razie tak jakby się zatrzymał, e, bo przecież mógłby iść jeszcze więcej. Mam nadzieję, że zatrzymał się dlatego, że już dalej nie może. No ja jeszcze mogę trochę, tak jak mówię, ja na razie jestem gdzieś tam z przyspieszeniami w okolicach tego ósmego miejsca, e, więc na razie już tętno mam podwyższone, ale jeszcze nie jest najgorzej, jeszcze nie zacząłem płakać, e, także jeszcze na razie jest, jest całkiem okej. Ajajajajaj, teraz, e, czekajcie, pokażę wam teraz, co się stało. Zobaczcie tutaj, teraz jak Filip z Konopi, zobaczcie, szesnaście minut do końca i pojawił się Sakarkot. Ja znam tego gracza, on jest na pewno łucznikiem i on na, jego na pewno nie przy-, wyprzedzę, bardzo szczerze w to wątpię. To jest w ogóle dziwne, bo on już ma taką skórkę, która piętnaście procent życia daje, chociaż nie wiem, chyba że to pierwsza taka. Wydaje mi się, że już była kiedyś. No, ale właśnie to, co mówiłem, że niekiedy w ostatnich minutach może się ktoś pojawić i tutaj wskoczyć. No i teraz już jest bardzo niebezpiecznie, tak? Bo teraz mi będzie ciężko, e, tych wszystkich graczy tutaj teraz przeskoczyć, żeby się tam jeszcze gdzieś, e, dopchać do tej końcówki. No, ale to jest też dobry przykład. Zobaczcie, nie? Nie było go w ogóle praktycznie nigdzie. Nie widziałem go nawet, więc on miał może jakiś milion wbity i podejrzewam, że przez ostatnie, e, parę minut dosłownie klikał, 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 no i widzimy, że wyklikał, tak? E, także tutaj się jeszcze będzie działo, no i na koniec dnia zobaczymy, kto po prostu jeszcze może w ogóle <laughs> trochę pocisnąć, a kto już nie, e, bo te ostatnie minuty to będą, e, będą po prostu ciekawe pod tym względem, tak? Kto jeszcze, kto jeszcze coś tam właśnie może wycisnąć. Myślę, że Sakarkot tutaj jest przygotowany, że on po prostu jak będzie trzeba, to w ciągu tych ostatnich pięciu minut gdzieś tam nawet, e, wklika tyle, że, e, żeby się znaleźć gdzieś tam na tym wysokim miejscu. No i cóż, no i cóż, spadłem. Zobaczymy, co się będzie teraz dalej działo. Okej, dobra, zostało teraz mniej niż dziesięć minut, więc naprawdę robi się mocno gorąco. Widzę, że tutaj wszyscy są mniej więcej przygotowani. Spróbujemy przeskoczyć, e, ten aktualny numer dziewięć. No i zobaczymy, co się po prostu wtedy stanie. E, tutaj muszę użyć. Czekajcie, ciach i ciach. I tutaj skoczę, bo tutaj miałem już przygotowane, więc tutaj, e, idę troszeczkę do góry. Tutaj mam, e, już widzicie, jedenaście, przeskoczyłem na jedenaste miejsce, no ale jeszcze, jeszcze muszę wskoczyć dużo wyżej. Ech, okej, dobrze, spróbujemy teraz, ech, tutaj użyć pięciu tych.
E, i przyspieszyć. Mam nadzieję, że tutaj wszystko się zgadza, że jestem w stanie dalej to zrobić. Ech, okej, ciach. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, jestem w stanie to zrobić. I pięć. Okej. Gdzie jestem teraz? Jestem teraz dziesiąty. Zobaczcie, jak blisko tego numeru dziewięć. E, ten tutaj na pewno będzie jeszcze sz-, e, jeszcze kontraofensywa, jeszcze ma siedem minut, więc, e, więc spokojnie zdąży, jeżeli tylko ma przyspieszenia, e, to po prostu zdąży mnie wyprzedzić, ale mi będzie zależało na tym, żeby, żeby tutaj zaatakować. Zobaczcie, jeszcze tutaj Automatik mnie dobije. <laughs> E, ale czemu tylko trzema marszami? Lepsze by było pięcioma. E, no ale dobra, zobaczymy, ile tam finalnie jest. A, pewnie nie ma teraz pięciu marszy, bo, e, gdzieś tam zbiera jakieś rzeczy. No dobra, ale trzy marsze muszą wystarczyć. Zobaczymy, jaką mniej więcej dostanę zapomogę. Ej, okej, mam jakąś tutaj. E, tysiąc osiemset, to całkiem nieźle, spoko. tysiąc osiemset przyspieszeń, e, to jest, e, to jest całkiem dobry wynik. E, także może za niedługo będę w stanie jeszcze raz machnąć te dwadzieścia tysięcy. Ech, no i tutaj byłoby wtedy naprawdę spoko. Ciekawe, jak tam ten, ten mnie tutaj powoli goni z jedenastego miejsca, więc zostało sześć minut. On, e, Hara, żeby on tutaj nie zaczął, e, jakimś cudem po prostu nagle, e, wiecie, e, nagle wrzucać jednostek, to wtedy byłoby już spoko. Czekajcie, spróbuję może, no to w sumie teraz już nie ma takiego znaczenia. E, okej. A czemu to nie odebrałem? Nie odebrałem, aha, nie odebrałem tych przyspieszeń, to absolutnie nie może tak być. Dobra, ciach. Teraz już mogę sobie, e, tą wolną metodą szkolenia, no bo to tam, że parę minut stracę, to w sumie raczej to nie będzie miało żadnego znaczenia, te pięciominutowe coś tam. Jeszcze mogę zawsze użyć klejnotów, to jest moje takie już, e, jakby ostateczna ostateczność. Czekajcie, zaraz powinienem dostać następną zapomogę. Gdzie jestem teraz? E, tak, udało mi się przeskoczyć na dziewiąte miejsce. pięć minut do końca, jestem dziewiąty, więc, y, podejrzewam po prostu, że ten tutaj Perseu będzie jeszcze w stanie, y, dobić, ale ja też będę trenował, będę po prostu trenował, bo lepiej być dziewiątym niż dziesiątym po prostu. E, więc tutaj, e, tego mojego Peryklesa, e, będzie on atakowany, chyba jeszcze wystawię kolejne jednostki, a co tam? E, teraz już mi naprawdę nie zależy. E, kogo tu wystawimy?
Ech, najlepszy jakiś słaby dowódca, tak? Wtedy, wtedy najlepsza zapomoga, kogo wystawiłem ostatnio. Eee, Sulejmana. Sulejman był dobry. Przyniósł mi dużo szczęścia. Dobra, wystawimy dalej łuczników. Oni chyba dają mi całkiem niezłe e, przyspieszenia. I ile teraz? tysiąc siedemset. To jest spoko. tysiąc siedemset jest ok. Ech, i jedziemy do przodu znowu trochę. Mamy dwa tysiące tych przyspieszeń. Teraz tysiąc osiemset. Ale to są emocje. Najlepsze będzie to, jak się, jak mi się w końcu nie uda, jak wiecie, dwie minuty przed się okaże, że gdzieś tam e, ktoś tak spuszował, że mnie wyrzuci z tego wszystkiego, e, z tego zabawnego koła fortuny. Ech, ale zobaczymy. Zobaczmy, które mam teraz miejsce. Dalej jest ten dziewiąty. Ech, także jest, jest nieźle. Spodziewam się, że spadnę. Spodziewam się, że ten Perseu mnie wyprzedzi. Tylko jest pytanie, czy ktoś jeszcze mnie wyprzedzi, czy ktoś na trzy minuty przed końcem skoczy z bardzo daleka. E, czy na przykład ten solo tutaj nagle, wiecie, nie wybombi dziesięciu milionów w trzy minuty. Wydaje mi się, że to jest, jest niestety, to jest, kurczę, niestety to jest do zrobienia, nie? To jest najgorsze w tym wszystkim. Dobra, jeszcze, jeszcze mamy jakieś przyspieszenia. Dobra. Później po tym Sulejmanie zostają mi klejnoty. Nie wiem, czy będę używał klejnotów. Czy aż tak będzie mi zależało. Bo ewentualnie jakieś jeszcze chyba czterysta tysięcy jestem w stanie, e, pojechać na klejnoty. Zobaczymy, jak będzie ostatnia minuta wyglądała. Dam tutaj tylko automatykowi znać, kurczę, czemu tak daleko? Ile to będzie trwało? On tam będzie za minutę. A my już mamy trzy minuty do końca. <laughs> Więc to będzie ostatnie samobójstwo na tej mojej trasie. Mam przewagi, jak widzicie, sto tysięcy punktów, ponad sto tysięcy punktów trochę. Perseu jest jedenasty. Podejrzewam, że będzie cisnął, żeby wyprzedzić numer dziesięć, nie? Bo widzi, że numer dziesięć nie trenuje, więc możliwe, że ma jeszcze gdzieś tam w zanadrzu jakieś dwadzieścia tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, żeby po prostu klasnąć to na, sam, na samym końcu i wpaść. Ja mam tylko nadzieję, że ktoś poza nim nie wejdzie, e, nie wejdzie wyżej, bo wydaje mi się, że jest coś takiego, że on czuje, że, e, że numer dziesięć wyprzedzi, a może też czuje, że mnie już nie wyprzedzi, a może nie będzie musiał. Miejmy nadzieję, że nie. Wszystko poświęca już teraz. <laughs> Już teraz to jest taki moment, wiecie, jak w hazardzie trochę, że już tyle poświęciłeś, że już nie możesz się wycofać w pewnym momencie. Mam jeszcze pięćdziesiąt sześć tysięcy klejnotów w razie czego w zanadrzu. Ech, ale boję się, o, właśnie, że ktoś tutaj, o, widzicie teraz ten Perseu wrzucił mocno. Ech, i teraz już jest tylko dwadzieścia tysięcy ode mnie, ale już jest na dziesiątym miejscu. Dobrze też. E, niech wrzuci tam tego farmera, ale nie moim kosztem, broń Boże. Niech my, niech byśmy tak wszyscy dostali po prostu, ech, ten upragniony po prostu, mam tysiąc osiemset znowu przyspieszeń, no to jedziemy, e, z tym koksem.
Tyle, ile się da. Już nie będę się rozdrabniał, bo to, wiecie, już teraz nie wbija się jakiejś dużej ilości tej siły. Ale nie patrzę, ile mam łuczników, co trenuję, to wszystko jest teraz nieważne. Zaraz się będę zastanawiał, czy, czy jeszcze klejnoty, czy już jednak klejnoty sobie odpuścić. Który jestem? Jestem dalej dziewiąty. Jest tutaj ten Harla. Ile? pięćdziesiąt sekund zostało. Czy dalej puścić w ruch klejnoty? Odkryłem, że tutaj mniej więcej tysiąc, żeby tak dwa sto zapłacić, to mogę zapła-, e, trenować tutaj tyle. Dobra, trochę użyjemy klejnotów. Ile? Klikniemy pięć razy. pięć razy to będzie dziesięć tysięcy. Raz. Dobra, nie pokażę więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Zobaczymy, czy mnie dogonił, czy ja odskoczyłem. Odskoczyłem trochę, nie, dalej ta różnica jest taka kurczę niebezpieczna, ale już zostało tylko dziesięć sekund. Dobra. Niech to będzie moje dziewiąte miejsce. Niech już nikt więcej nie trenuje. No dwie sekundy już nie wytrenują przecież. Jak? Jak, jak? Jestem, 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 jestem! Hurra, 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 hurra! Udało się, dziewiąte miejsce. I teraz wszystko to, co wydałem, wszystko to nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Super, naprawdę powiem wam, że gratulacje tym, którzy wygrali, ale uff, to były emocje. Ależ to było puszowanie na koniec. Ej, i udało się. Jestem na dziewiątym miejscu, łatka jest zdobyta. Ej, i teraz jestem totalnie goły i wesoły. Chyba mój kolejny content w Rise of Kingdoms będzie o tym, ej, jak żyć na golasa w Rise of Kingdoms. <laughs> Wielkie dzięki dla Automatika, naprawdę bardzo mi pomógł przy tym. Ej, tutaj gdyby nie to, że zobaczcie, ile on mi pomógł zabijając te moje jednostki. Fajnie, że został przy mnie. Ej, i tak jakby właśnie asystował, dzięki niemu mogłem właśnie czuć się w miarę pewnie, że mogę jeszcze zabijać trochę tych jednostek, a on mi pomoże. Uff, ale było, ale było, naprawdę. Ej, wielkie dzięki. Ej, no to jeszcze spróbuję. Jeżeli będzie mail, w którym dostanę tą łatkę tak naprawdę, e, to spróbuję wam jeszcze pokazać, e, na koniec, jak to wygląda. Ej, ale super, jak trzymaliście kciuki, to dzięki wielkie. No i jest, jest, upragniony mail. Mamy tutaj na stałe, tak jest. Wat Prasi Sanfet, cokolwiek to oznacza. Ej, dla mnie liczy się tylko piętnaście procent życia łuczników, te siedem <laughs> złotych przyspieszenia jakieś będę miał w końcu. Ej, jakieś tutaj jeszcze będę miał te oznaczenia, które będę mógł sobie użyć. No dobra, spoko. Ramka, złoty smok. E, chyba nie będzie mi pasować, więc, e, tą ramkę sobie odpuszczę. E, ta chyba też nie bardzo mi, mi się podoba. E, tak czy inaczej nie ma to znaczenia. Wiadomo, że tu jest tylko jedna nagroda, na której mi zależało. E, no i spróbujmy sobie teraz wejść do zamku i zobaczyć, czy możemy jej użyć.
Ech, najpierw te włączymy sobie dostępne i zobaczymy, co nam się tutaj ech, pojawiło nowego. Jest, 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 jest na stałe i oczywiście zastosuj. E, tak, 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 chcę tego użyć. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. A, okej, mam słoneczko. Zobaczcie, ciekawe jest, czy to coś jeszcze robi? Nie, chyba tylko tym słoneczkiem tutaj tak bucha. Nieważne, ja tam dla kwestii wizualnej to dla mnie nie jest takie ważne. E, fajne jest to, że, że, że w końcu udało mi się w ogóle kiedykolwiek zdobyć zenit. E, tak jak mówiłem, czułem, że to może być moja ostatnia szansa, że już później może mi się to nigdy nie udać, e, więc bardzo, ale to bardzo się cieszę, e, że tym razem się udało. Zmieniłbym sobie cywilizację, żeby to miasto było niebieskie, <laughs> ale jak wiecie, mam jeszcze teraz kupę szpitala do leczenia i nie mam przyspieszeń, a to będzie trwało osiem dni, ale w końcu sobie zmienię tą cywilizację, nie martwcie się, więc, więc na pewno będzie tutaj ten daszek niebieski. To jest wszystko nieważne. Wielkie dzięki za oglądanie i co? Do zobaczenia. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.